Nasz związek zawodowy został zdelegalizowany. Pracodawca zarządzeniem, swoim własnym zarządzeniem nałożył na nas zakaz strajku.
Obecne prawodawstwo i obecna legislacja nie daje absolutnie żadnej ochrony pracownikom związkowym. Wysoka Komisjo, Szanowni Państwo, Pani Minister. Bardzo dziękuję. Występuję tutaj razem z panem Jakubem Cabanem i reprezentujemy ja jako były przewodniczący, Kuba jako obecny członek zarządu Związku Zawodowego Kontrolerów Ruchu Lotniczego. I w ramach tego, że Kuba już dotarł, to bym poprosił, żeby Kuba przedstawił naszą sytuację.
Dzień dobry Państwu, Szanowna Komisjo. Przepraszam bardzo za spóźnienie. Mam wrażenie, że usiedliśmy trochę nie przy tym stole, co powinniśmy, ale tak wyszło. Przepraszam, moja wina. Natomiast tak, nie słuchałem wszystkich Państwa wypowiedzi, natomiast no, pod zdecydowaną częścią z nich mógłbym się podpisać. Proszę wybaczyć, jeżeli będę się gdzieś powtarzał. Nie chcę też powtarzać jakichś tutaj z tych oczywistości, jak problemy, nie wiem, z jakimś utrudnieniem dostępu do pomieszczeń związkowych i tak dalej, i tak dalej. Do kwestii zwolnień działaczy związkowych za chwilkę przejdę. Natomiast krótkim tylko słowem wprowadzenia, bo siłą rzeczy stało się tak, że nasz temat jest dosyć medialny, więc chciałbym też od razu trochę nawiązać do pewnych kwestii takich, jak pracodawca w ogóle co do zasady podchodzi do związków zawodowych, do traktowania nas jako poniekąd chyba największych szkodników w organizacji. Jesteśmy specyficzną instytucją, w sensie Polska Agencja Żeglugi Powietrznej, ponieważ jesteśmy agencją rządową, natomiast jesteśmy finansowani w 99% z przychodów od podmiotów prywatnych. No, linie lotnicze, przez bardzo skomplikowane mechanizmy, nie chcę się w to zagłębiać. Natomiast u nas od zawsze z tym przestrzeganiem przepisów prawa pracy, bo bywało również z przestrzeganiem kwestii wolności związkowych i tak dalej. Natomiast no wiadomo, sprawa u nas eskalowała bardzo mocno wraz z wybuchem pandemii, ponieważ pracodawca opowiadał, zresztą i w mediach, i później przedstawiciele rządowi również się pod tym podpisywali, że skoro taki spadek gigantyczny natężenia ruchu lotniczego, no to spadek przychodów i tak dalej. Oczywiście wszyscy pomijali to, że Komisja Europejska, która tworzy zasady finansowania na takich instytucji jak nasza, stworzyła odpowiednie mechanizmy, które pozwalały suchą stopą niemalże przejść właśnie takim agencjom jak nasza przez pandemię i tak dalej, i tak dalej. No, ze względu na świadomość, że po prostu braki w ewentualnym personelu, przynajmniej w przypadku naszego zawodu, są praktycznie niemożliwe do odtworzenia w krótkim czasie, stąd żeby nie tracić pracowników i tak dalej, stworzone zostały specjalne mechanizmy, które pozwalały, tak jak mówię, suchą stopą niemalże przejść przez kryzys. Nasza agencja, cóż, no nie chcę tu przypisywać intencji, skorzystała z tego w taki, a nie inny, z tych możliwości w taki, a nie inny sposób, no, które doprowadziły nas poniekąd do sytuacji, w której jesteśmy teraz. Natomiast też, żeby była jasność, w momencie, kiedy całe te problemy z bieżącymi przychodami w agencji zaczęły się pojawiać,
Ja tylko mam do pana prośbę, bo ja wiem, że w tym momencie jesteście w sporze zbiorowym dość mocnym, medialnym z rządem. To dzisiejsze nasze spotkanie ma na celu zaznajomienie parlamentarzystów, nas, z sytuacją prawną, jaka jest w ogóle i braku ochrony tak naprawdę, bo to wyłania się tutaj w tej debacie, przepisów, które u nas funkcjonują dla działaczy związkowych, tak? I ja nie chciałabym, żeby ta dyskusja jakby cały ciężar przeniósł się teraz na ten spór, który jest, który trwa, jakby prowadzicie dyskusję.
Oczywiście.
Więc ja myślę, że jeżeli ma pan konkretny taki element do tej dyskusji, to bardzo proszę, natomiast jakby nie chciałabym, żeby zająć czas wszystkim innym, którzy tutaj przyszli, wszystkimi wątkami po prostu.
Oczywiście i oczywiście ja jak najbardziej, dosłownie jeszcze 2 minuty tylko takiego wyjaśnienia i jak najbardziej przejdę, bo z tego zakresu niestety też mamy swoiste doświadczenia. Więc tylko chciałem zaznaczyć, że jak tylko zaczęły się problemy, u nas w PAŻP-ie funkcjonowało wtedy 14 związków zawodowych i proszę sobie wyobrazić, że wszystkie te 14 związków zawodowych, tak jak na co dzień relacje między nami układały się różnie, przed kryzysem stwierdziliśmy, dobra, siadamy w kupie razem, dogadujemy porozumienia, tak jak nasz pracodawca oczekuje oszczędności, dajemy mu te oszczędności, pracodawca chce oszczędności, żeby nie zwalniać pracowników, więc podpisujemy porozumienie, dajemy oszczędności w wymaganym wymiarze, pod warunkiem, że pracodawca nie będzie zwalniał dalej, redukował dalej personelu, no bo to tak to były od niego oczekiwania, żeby wprowadzić jakieś tam oszczędności. No niestety nie udało się, ponieważ wtedy pracodawca stwierdził, że ograniczamy jego, jak to było dokładnie sformułowane, ubezwłasnowalniamy go, przepraszam, podpisując porozumienie, na mocy którego ograniczamy sobie swoje koszty, swoje pensje. W każdym razie, idąc dalej, jeżeli chodzi o te takie konkretniejsze przykłady, no nie, z takich może rzeczy, które do tej pory jeszcze nie padły, nasz związek zawodowy został zdelegalizowany. W sensie zdelegalizowany w taki sposób, że pracodawca przestał uznawać nas, nasze uprawnienia jako zakładowej organizacji związkowej, ponieważ stwierdził, że nie dostarczyliśmy we właściwy sposób informacji o liczebności członków związku zawodowego, mimo że takie dokumenty składaliśmy dwukrotnie. Później na tej kanwie, że rzekomo nie posiadamy statusu zakładowej organizacji związkowej, my we dwóch akurat tutaj siedzący zostaliśmy zwolnieni, obaj byliśmy objęci ochroną, tak, trwałą ochroną stosunku pracy, poza nami jeszcze dwóch innych kolegów. Oczywiście no, pracodawca dopiero później poinformował nas, że jego zdaniem na koniec marca i na podstawie rzekomego braku przez nas dostarczenia odpowiednich dokumentów w styczniu stwierdził o tym, że w ogóle nasz związek nie posiadamy statusu, więc na tej kanwie w ogóle nie wystąpiła więc konieczność wystąpienia o zapytanie i tak dalej, i tak dalej. Zostaliśmy zwolnieni z artykułu 52.
Natomiast jeszcze z takich innych ciekawych rzeczy, które u nas się pojawiły, to warto, chciałbym jeszcze wskazać, że u nas pracodawca zarządzeniem, swoim własnym zarządzeniem nałożył na nas zakaz strajku. Nie jesteśmy w ustawie nie jesteśmy wymienieni jako zawód, którego takie ograniczenie powinno dotykać i tak dalej, i tak dalej. Więc nasz pracodawca stwierdził, że jego zarządzenie wystarcza, żebyśmy nie mogli strajkować. To przepraszam, jeżeli się nadmiernie rozgadałem, natomiast wydaje mi się, że to
Ja jeszcze pozwolę sobie tak do meritum przejść, bo to do czego Kuba zmierzał i to, do czego ja chciałem zmierzać, i dlatego bardzo dziękuję pani przewodniczącej za to, że w ostatniej chwili nas dopisała, to chciałem po prostu wskazać na to, że obecne prawodawstwo i obecna legislacja nie daje absolutnie żadnej ochrony pracownikom związkowym. W sensie, że generalnie co się wydarzyło? Zostali zwolnieni, to został zwolniony przewodniczący Związku Zawodowego, został zwolniony członek zarządu Związku Zawodowego i generalnie będziemy się kopać po sądach. Okej. Został jednostronnie wprowadzony wewnętrzny dokument, który zakazuje strajku pracownikom, co jest absolutnie niedopuszczalne. Delegalizuje się związek zawodowy i właściwie to na związku zawodowym nagle spoczywa cała odpowiedzialność, żeby dowieść tego, że wszystko jest w porządku. Tutaj generalnie ten balans jest bardzo zaburzony i między innymi po to chcieliśmy przyjść. Bardzo dziękuję.